Witajcie, drodzy widzowie, na kanale Strefa Wojska w kolejnym odcinku Wojskowych Newsów. Zapraszam do najnowszego przeglądu informacji ze świata zbrojeniówki. Dzisiaj pogadamy m.in. o rozpoczęciu polskiego kursu szkolenia dla pilotów śmigłowców typu Apache. Swoją drogą kolejny egzemplarz tej maszyny przybył właśnie do Polski i o tym też będzie parę słów. Z kolei najnowsze Abramsy, które mamy już w polskim wojsku, miały swoje pierwsze ogniowe ćwiczenia. Pojawi się też wątek naszego zachodniego sąsiada. W Niemczech coraz większa dyskusja, czy kraj ten powinien mieć własne głowice jądrowe. Widzicie więc, że tematy naprawdę ważne. Zapraszam jeszcze do subskrybowania kanału oraz polajkowania i podbicia tego materiału, jeśli oczywiście przypadnie Wam do gustu. Dziękuję wspierającym i zacznijmy wojskowe newsy. Wystartował kurs na pilotów Apache, a jeden z nich przyleciał do Polski. W Lotniczej Akademii Wojskowej w Dęblinie wystartowała pierwsza edycja kursu szkoleniowego dla podoficerów, którzy docelowo mają się stać pilotami śmigłowców Apache. Bierze w nim udział 10 żołnierzy. Proces szkolenia ma się składać z zajęć teoretycznych, ćwiczenia w symulatorze oraz lotów praktycznych na śmigłowcu R-44 Robinson. W dalszych etapach realizowanych już poza LAW będą także ćwiczenia praktyczne na docelowych maszynach, a więc AH-64E Apache. One zostaną zrealizowane m.in. w Wielkiej Brytanii. W przyszłym roku liczba kursantów ma już zostać zwiększona do 16 osób. Co ważne, kurs nie jest skierowany wyłącznie dla żołnierzy, ale i osób cywilnych, którzy chcą rozpocząć swoją karierę w wojsku. W ich przypadku najpierw odbędzie się kurs przygotowania wojskowego, a następnie odbędzie się egzamin na kaprala. Jeśli zostanie zdany, wtedy nastąpi proces szkolenia dla pilotów śmigłowca. Łącznie zakupiliśmy 96 najnowszych Apache w wersji E za około 10 miliardów dolarów. Ich dostawy powinny ruszyć w 2028 roku i zakończyć się 4 lata później. Swoją drogą, w związku z gwałtownym wzrostem liczby wiropłatów w polskim wojsku, i to mam na myśli choćby AW-149, których pozyskaliśmy na razie 32 sztuki, planowany jest zakup nowych śmigłowców szkolnych. Mowa o co najmniej 24 egzemplarzach. MON zapowiada ten zakup już od kilku miesięcy, ale na razie brak konkretów. Wydaje się, że duże szanse na tę umowę ma Airbus ze swoim H145M. No ale na razie to przyszłość, a szkolenie na Apaczach jest już teraźniejszością. Chcąc przyspieszyć wdrożenie tych śmigłowców do służby, w lutym 2025 roku podpisaliśmy umowę na leasing 8 maszyn w starszej odmianie D. W związku z tym spieszę Was poinformować, że kolejny śmigłowiec tego typu przybył do 56. bazy lotniczej nieopodal Inowrocławia. O tym fakcie poinformował minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz. W takim razie na naszym terytorium znajduje się już 7 maszyn i czekamy na przylot ostatniego egzemplarza, co powinno nastąpić w najbliższych tygodniach. Umowa leasingowa kosztowała nas około 300 milionów dolarów.
Dania oficjalnie pożegnała F-16. Kilka dni temu Kopenhaga urządziła uroczystość oficjalnego pożegnania swoich sokołów. Jest to kawał historii duńskiego lotnictwa. Ich dostawy rozpoczęły się w 1980 roku. W szczytowym momencie w służbie było ponad 60 maszyn tego typu, ale z czasem ich liczba zaczęła stopniowo maleć. Na przestrzeni lat były oczywiście zmodernizowane, ale ich czas niechybnie dobiegł końca, przynajmniej pod duńską flagą. Jak wiadomo bowiem, część z nich trafiło do naszego wschodniego sąsiada, a dostawy ciągle trwają. Z kolei w 2024 roku 24 egzemplarze plus jeden nielotny zakupiła Argentyna za ponad 330 milionów dolarów. W Danii F-16 zostaną zastąpione przez nowy samolot, którym jest F-35A należący do piątej generacji. Na razie Kopenhaga odebrała 20 maszyn, ale łącznie po ostatnim rozszerzeniu zamówienia będzie ich 43. W związku z ostatnimi ruchami USA pojawiły się głosy, aby dla zachowania większej dywersyfikacji pozyskać także europejską konstrukcję, ale na ten moment uznano, że nie będzie to efektywne kosztowo, a Danii nie stać na utrzymanie dwóch różnych typów samolotów. Na marginesie, my będziemy mieli co najmniej 3 typy, a może nawet 4, jeśli pozyskamy F-15X bądź Eurofightery. No ale kto bogatemu zabroni? W Europie jest jeszcze kilka krajów, które odchodzi od starych F-16, zastępując je w 100% F-35. Mam na myśli Holandię, Belgię oraz Norwegię. W przyszłości taki zamiar ma także Rumunia. Co zrobi Polska? Nasze F-16 są zdecydowanie młodsze, a przede wszystkim nowocześniejsze. Dostawy Jastrzębi ruszyły bowiem w 2006 roku, zatem czeka ich prawdopodobnie jeszcze około 25 lat służby. Szczególnie, że w najbliższych latach przejdą modernizację do standardu V. Pod względem możliwości będą więc odpowiadać wersji Block 72. Grupa Niewiadów bliżej otwarcia fabryki amunicji. Grupa kapitałowa Niewiadów, polska grupa militarna, poinformowała, że udało jej się zdobyć finansowanie jednej ze swoich kluczowych inwestycji. Chodzi o budowę nowej fabryki, gdzie będzie produkowana amunicja kalibru 40 mm przeznaczona dla granatników. Licencję na jej produkcję firma zdobyła od ST Engineering z Singapuru. Swoją drogą producent z Azji jest także twórcą kołowych transporterów opancerzonych z rodziny Terex, które są nam proponowane jako następca Rosomaka. I tu szczególnie chodzi o Terexa S5. No ale wróćmy do amunicji. Tym inwestorem jest Forum 119 Fundusz Inwestycji Zamkniętych, który wyłożył 60 milionów złotych. Według grupy Niewiadów cały projekt ma naprawdę duży potencjał zwrotu. Szacuje się bowiem, że w Europie jest około 42 tysiące granatników używających amunicję 40 mm, a cały rynek jest wart około 2 miliardów euro. Obecnie prowadzone są liczne i intensywne szkolenia, przez co amunicja jest cały czas zużywana, a to oznacza wysokie prawdopodobieństwo zamówień od klientów ze Starego Kontynentu. Swoją drogą grupa Niewiadów wyrasta na jednego z kluczowych producentów amunicji w Polsce. W planach jest m.in. wytwarzanie amunicji artyleryjskiej kalibru 155 mm.
Ambicje więc są naprawdę spore. Firma próbuje się także pokazać w Europie i w tym celu ma pomóc dołączenie, i tu uwaga, bo wejdzie translator.
Združenia bezpečnostného a obranného priemyslu Slovenskej republiky.
Po naszemu to po prostu Stowarzyszenie Przemysłu Bezpieczeństwa i Obrony Republiki Słowacji. Jest to jedna z ważniejszych organizacji tego typu w naszej części Europy. Wspiera ono swoich członków w zakresie sprzedaży, reklamy swoich produktów czy w kontaktach z potencjalnymi klientami, także z sektora publicznego. Jest to na pewno osiągnięcie, bo Grupa Niewiadów jest jedną z zaledwie dwóch spółek spoza Słowacji, które będą należeć do tego stowarzyszenia. Pozostaje nam trzymać kciuki za dalszy rozwój polskiej spółki. Nie samym bowiem PGZ człowiek żyje, prawda widzowie? Francja kupuje 7000 ciężarówek, a prezydent narzeka na zbrojeniówkę. Mamy kolejne duże zamówienie logistyczne w Europie. Tym razem padło na Francję, która zdecydowała się zakupić 7000 ciężarówek typu zetros by arquus. Będą one dostarczane przez ponad 10 lat. Nie podano wartości kontraktu. Wszystkie podwozia mają być w układzie 6x6, ale oczywiście będą różne odmiany, a więc zostaną dostosowane do konkretnych zadań, m.in. przewozu żołnierzy, sprzętu, prac inżynieryjnych itd. Umowa jest realizacją programu PL6T, który zakłada odnowienie francuskiego parku samochodowego i dostawę podwozi ładowności do 6 ton. Zetros by arquus to dość ciekawa konstrukcja. Mamy tu bowiem niemieckie podwozie Zetros napędzane silnikiem od Mercedesa OM460 z automatyczną skrzynią biegów. Natomiast jej militaryzacją, integracją systemów i instalacją pancerzonej kabiny zajmie się firma Arquus. Należy ona do belgijskiego koncernu John Cockerill. Firma ta będzie także odpowiedzialna za późniejszy serwis. Zetros charakteryzuje się umiejscowieniem kabiny za pierwszą osią, co pozwala m.in. na lepszy rozkład masy. Cały pojazd ma też niższą wysokość, co ułatwia transport, szczególnie drogą lotniczą. Skoro jesteśmy przy Francji, no to trzeba jeszcze zwrócić waszą uwagę na prezydenta tego kraju, a więc Emmanuela Macron. Odniósł się on bowiem do tempa produkcji francuskiego przemysłu zbrojeniowego. Według niego jest ono za małe i rodzimi producenci powinni produkować jeszcze więcej i lepiej, także nowego typu uzbrojenia, jak drony. Jednocześnie zagroził, że jeśli europejskie firmy spoza Francji będą oferować dobry sprzęt i zadeklarują szybszy czas dostaw, to zamówienia trafią do nich. Francuskie firmy bowiem nie mogą żyć w wiecznym przekonaniu, że rodzima armia będzie zawsze kupować na lokalnym podwórku, nieważne co, za ile i w jakim tempie dostaw. Nie, takie myślenie musi ulec zmianie. Czy wypowiedź prezydenta odniesie pozytywny skutek? Przekonamy się o tym w najbliższych miesiącach. Hiszpańskie wojsko wreszcie otrzymało Dragony. Program, który ma zaowocować powstaniem następcy gąsienicowego M113, uruchomiono w 2007 roku. Planowano dostawę pierwszych egzemplarzy w 2014, ale faktyczną umowę podpisano dopiero w 2020 roku za ponad 1 700 000 000 euro. Zakłada ona dostawę łącznie 348 pojazdów, choć przewiduje się dalsze zamówienia. Natomiast i tak już przy pierwszej partii zanotowano ponownie opóźnienie, gdyż do końca 2024 roku miano dostarczyć ponad 90 pojazdów. Tymczasem ostatnio przywitano pierwsze 40 wozów, 18 wersji bojowego transportera piechoty oraz 22 w odmianie wozu inżynieryjnego.
Niestety przesunięcie dostaw i problemy techniczne spowodowały wzrost kosztów o kilkaset milionów euro, a także kary umowne dla producenta. Mało problemów? No to lecimy dalej. Kolejny kłopot to bezzałogowa wieża Guardian 30. Posiada ona armatę kalibru 30 mm, ale miała być także wyposażona w przeciwpancerne pociski Spike. Jednakże rząd Hiszpanii podjął decyzję o bojkocie kraju producenta tych pocisków, więc zrezygnowano z tego uzbrojenia. Wieża zatem nie posiada obecnie żadnego wyposażenia tej klasy. Trzeba wybrać nowy efektor, który następnie będzie zintegrowany. Amerykańskie Javeliny także w zasadzie odpadają, również z powodów politycznych. Najprawdopodobniej zatem wybór padnie na Akerony od MBDA. Od siebie dodam, że polecam Hiszpanii poczekać kilka lat. Skończymy opracować Moskita, zintegrujemy go z ZSW-30 i będziemy mogli go sprzedać dla Madrytu. W każdym razie Hiszpania ma powody do małej radości z faktu przyjęcia nowych pojazdów. Ale jak sami słyszycie, pracy jest jeszcze sporo. VCR Dragon oparty jest o platformę Piranii 5. Posiada trzyosobową załogę oraz możliwość transportu 8 żołnierzy w desancie. Na utwardzonym terenie osiąga prędkość ponad 100 km na godzinę, przy zasięgu około 550 km. Opancerzenie z każdej strony wytrzyma trafienie amunicją kalibru 14,5 mm, natomiast z przodu pancerz ochroni załogę przed amunicją kalibru 30 mm. Czy Niemcy będą mieli własne głowice jądrowe? W związku z ostatnimi wydarzeniami na świecie, w tym myślę przede wszystkim zachowaniu Stanów Zjednoczonych, u naszego zachodniego sąsiada rozgorzała dyskusja, i to całkiem poważna, czy Berlin nie powinien rozpocząć starań o uzyskanie własnych głowic jądrowych. Tu trzeba od razu zaznaczyć, że dotyczy to głowic taktycznych, czyli o stosunkowo małej mocy, ale jednocześnie wystarczająco dużej, aby zniszczyć lotniska, małe miasteczka, porty itd. Pod względem technicznym zakłada się, że Niemcy na opracowanie takiego uzbrojenia potrzebują około 3 lat. Niestety USA przestają być wiarygodnym partnerem także w zakresie obronności i ich parasol nuklearny coraz mniej można brać pod uwagę w zakresie ochrony przed Rosją. W Unii Europejskiej tylko Francja ma głowice jądrowe, ale nie jest to zbyt duża ilość. Prawdopodobnie nie więcej niż 300 sztuk, ale warto podkreślić, że Paryż jednocześnie posiada własne środki do ich przenoszenia w postaci pocisków powietrze-ziemia ASMPA, które można użyć z Dassault Rafale, czy międzykontynentalnych pocisków balistycznych z rodziny M51. One są przenoszone przez strategiczne okręty podwodne Le Triomphant z napędem jądrowym. Wielka Brytania w tym zakresie jest uzależniona od USA, no ale problem jest szerszy, gdyż Niemcy są także przyblokowane różnymi typami porozumień międzypaństwowych, które pozbawiają je możliwości posiadania takiego uzbrojenia. W mojej ocenie najważniejszym jest ten podpisany przy zjednoczeniu Niemiec. Wtedy to Berlin wyrzekł się m.in. posiadania głowic jądrowych, aby zgodę na takie zjednoczenie uzyskać. No ale powiem wam szczerze, widzowie, że w związku z sytuacją międzynarodową osobiście coraz bardziej powątpiewam w szeroko rozumiane prawo międzynarodowe, które przestaje mieć znaczenie. Trudno zatem to porozumienie traktować jako rozstrzygające tę sprawę. Berlin co prawda jest w programie Nuclear Sharing i na terytorium RFN znajdują się lotnicze B-61 z głowicami jądrowymi, ale są one de facto pod kontrolą Stanów Zjednoczonych i ostatecznie to one decydują o ich ewentualnym użyciu. Stosunek do tego uzbrojenia zmienia się także w niemieckim społeczeństwie. Według sondaży jeszcze w 2020 roku tylko 5% Niemców chciało, aby ich kraj takie uzbrojenie posiadał. W 2025 poziom ten wzrósł aż do 30%. Niewykluczone, że w najbliższych latach poparcie dla tego pomysłu będzie jeszcze większe. Dajcie znać, widzowie, co o tym sądzicie, ale jeśli nasz zachodni sąsiad dysponowałby takim wyposażeniem, to w takich okolicznościach nasz kraj również powinien zadbać o to samo. Niestety nam własnymi siłami opracowanie takiego uzbrojenia zajmie zapewne więcej czasu. A do tego pamiętajcie o potrzebie opracowania nośników, jak na przykład pocisków balistycznych. Niemniej u nas na pewno taką dyskusję należy rozpocząć. Pierwsze strzelanie najnowszych polskich Abramsów. Pierwsza dostawa do Polski najnowocześniejszej wersji Abramsów, czyli M1A2SEPv3, miała miejsce w styczniu zeszłego roku. Wtedy to do naszego kraju przypłynęło pierwsze 28 egzemplarzy. Od tego momentu sukcesywnie są dostarczane kolejne maszyny wraz z dodatkowym sprzętem w postaci m.in. wozów zabezpieczenia technicznego M88A2 Hercules. Na dzień dzisiejszy mamy w Polsce 117 sztuk nowych amerykańskich czołgów, a do końca roku powinna zostać zrealizowana cała umowa na 250 egzemplarzy, która kosztowała nas 4 miliardy 750 milionów dolarów. Zatem SEPv3 są już w użyciu przez polskich żołnierzy, ale dopiero teraz miało miejsce ich pierwsze strzelanie. Odbyło się ono na poligonie w Drawsku Pomorskim, gdzie nasi czołgiści z pierwszej Brygady Pancernej brali udział w ćwiczeniach z amerykańskimi żołnierzami z pierwszej Dywizji Piechoty. Wspólne działania z USA mają wzmocnić interoperacyjność polskich oddziałów z najważniejszym państwem NATO. Z drugiej strony jest to kolejny ważny etap w wdrażaniu Abramsów w nowej wersji do polskiego wojska. Od dłuższego czasu mamy co prawda 116 M1A1 FEP, ale jednak ich poziom zaawansowania technicznego nie jest tak duży jak w przypadku wersji M1A2SEPv3. Łącznie zatem będziemy mieli co najmniej 366 Abramsów. Niewykluczone są kolejne zakupy, a obecnie trwa proces zdobywania nowych kompetencji przez polski przemysł. Ma to pozwolić na pełne serwisowanie i remontowanie tych pojazdów w naszym kraju. Ten proces zajmie jeszcze kilka lat. No i drodzy widzowie, dobrnęliśmy do końca. Bardzo Wam dziękuję za poświęcony czas. Super, że jesteście i dalej chcecie mnie słuchać. Zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie pogadamy o dzisiejszych newsach. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Hej!